Siemanko, Hubert z tej strony, przede mną rower Cargo, czyli największy z rowerów w rodzinie marki Uone. Jest to rower służący do transportu, tak jak widać z przodu duży koszyk, z tyłu koszyk do transportu różnego rodzaju produktów. Tutaj z tyłu zamiast tego koszyka można również zamontować na przykład dwa krzesełka, siedziska dla dwójki dzieci. Tak więc dojeżdżając do pracy, po drodze transportując dzieci do przedszkola, nie musimy się spocić, ponieważ możemy je dostarczyć na tych krzesełkach przy asyście silnika elektrycznego, który w tym modelu oczywiście znajduje się w tylnej piaście. I dzięki dwóm bateriom możemy zrobić do dwustu kilometrów na jednym ładowaniu, tak więc jest to naprawdę niezła bestia transportowa, którą mam nadzieję niedługo przetestujecie. Do czego serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.